Wieczorem Katarzyna wyjrzała przez okno i zobaczyła ledwo widoczne światełko na pustkowiu. Od ponad tygodnia stał tam szałas. Ktoś zbudował proste mieszkanie i co wieczór ogrzewał się przy ognisku. Dziewczyna pomyślała, że to bezdomny znalazł tymczasowe schronienie. Zdarzało się to już wcześniej, ale nikt nie zostawał tu na dłużej. Niektórzy z miejscowych podpalali chatę, inni ich przeganiali. Katarzyna długo mieszkała sama. Mama wyrzuciła ją za drzwi, gdy skończyła 9. klasę. Musiała dostać się na studia i zamieszkać w akademiku. Po ukończeniu studiów dziewczyna dostała pracę w supermarkecie. Marzyła o studiach, ale prawie cały czas poświęcała pracy, a pieniędzy często nie starczało. Katarzyna wynajmowała pokój, a ostatnio właścicielka podniosła czynsz. Dziewczyna nie rozpaczała. Pewnego dnia poprosiła matkę o pomoc, ale ta odmówiła, tłumacząc, że nie będzie karmić dorosłego darmozjada. Mam własną rodzinę, a ty jesteś już duża. Masz i się ustatkuj, nie ma co się trzymać mojej spódnicy. Znajdź sobie normalnego mężczyznę, to będziesz miała rodzinę. Jesteś ładną dziewczyną, poznasz mężczyznę. Powiedziała jej mama i trzasnęła jej drzwiami przed nosem. Córka nigdy więcej nie poprosiła jej o pomoc, postanawiając polegać tylko na własnych siłach. Tego dnia Katarzyna znów szła do pracy przez nieużytki niedaleko szałasu. Z zainteresowaniem spojrzała w jej kierunku i szybko udała się w dalszą drogę. Przez cały dzień dziewczyna myślała o tajemniczej chacie, do której tak bardzo ją ciągnęło. Kto tam mieszkał? Czy ta osoba mogła potrzebować pomocy? Po pracy, przechodząc przez nieużytki, już chciała skręcić w stronę domu, ale coś sprawiło, że zmieniła zdanie. Katarzyna mimo wszystko weszła do tajemniczej ruderii. W środku było bardziej przestronnie, niż dziewczyna się spodziewała. Nikogo tam jednak nie było. Na tekturze gość zauważył miskę z ugotowanymi ziemniakami. Być może właściciel tego mieszkania ugotował potrawę na ognisku, a następnie wniósł ją do środka. W kącie leżała duża torba podróżna, a w niej czyjeś brudne ubrania. Katarzyna już miała wyjść, ale jej uwagę przykuła kartka papieru. Podeszła bliżej i wśród rzeczy zauważyła zdjęcie. Dziewczyna wzięła zdjęcie do rąk i spojrzała na nie ze zdziwieniem. To była stara fotografia jej matki. Katarzyna z trudem utrzymała się na nogach.
Nie, to nie mogła być pomyłka, zdjęcie przedstawiało jej matkę i to nie jedną. Wysoki, szczupły, uśmiechnięty mężczyzna obejmował ją ramieniem. Kim on był? Czy to mógł być zmarły ojciec? Ale dlaczego mama nigdy nie pokazywała jego zdjęć? Z rozmyślań wyrwał dziewczynę szmer w pobliżu chaty. Odwróciła głowę i zobaczyła chudego, nieogolonego mężczyznę. Katarzyna krzyknęła. Rozpoznała go od razu, to był mężczyzna przytulający jej matkę na zdjęciu. Może śledzi naszą rodzinę? Przemknęła jej przez głowę myśl. Pobiegła do domu i dopiero w pokoju zorientowała się, że przyniosła ze sobą zdjęcie z chaty. Katarzyna długo nie mogła się uspokoić. Cały wieczór siedziała ze starym zdjęciem w dłoniach. Następnego dnia po pracy pojechała do matki. Chciała poznać prawdę o mężczyźnie z fotografii. Jej ojczym otworzył drzwi. Cześć, nadchodzi nasza lalka. Oznajmił wesoło. Wacławie, mówiłam ci, żebyś mnie tak nie nazywał. Katarzyna zmarszczyła brwi. Gdzie jest mama? Pozwól mi wejść. Ojczym objął ją w pasie i uśmiechnął się, po co ci mama? Jestem tam, ze mną też możesz porozmawiać. I nie tylko porozmawiać. Wacław, kto tam jest, dobiegł głos jego matki. Mamo, to ja. Krzyknęła dziewczynka, a ojczym w końcu zdjął ręce. Leokadio, to twoja córka przyszła, twoja ukochana córka chce z tobą porozmawiać. Wacław syknął i szybko wyszedł, mrugając do pasierbicy na pożegnanie. Katarzyna, co ty tu robisz? Zapytała z irytacją mama. Mówiłam, żebyś nie przychodziła, kiedy Wacław jest w domu. Zawsze źle się przy nim zachowujesz. Nie zachowuję się źle. To on zawsze się mnie czepia. I cieszę się, że już od dawna z tobą nie mieszkam. Ale nie o tym teraz rozmawiamy. Zaczęła córka. Czy to coś poważnego? Zapytała mama. Dobra, chodźmy do kuchni, bo sąsiedzi grzeją uszy. Gdy we dwie usiadły przy stole, Katarzyna od razu postanowiła zadawać pytania. Wyjęła z kieszeni zdjęcie i pokazała je matce. Powiedz mi, kim jest ten mężczyzna? Leokadia milczała przez chwilę, ale jej córka zauważyła, jak jej oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. Skąd masz to zdjęcie? Zapytała mama. To niemożliwe. Nic nie rozumiem. Kto to jest? Katarzyna była nieustępliwa. To mój dawny wielbiciel. O co chodzi? Głos mamy drżał. Nie wiem, jak to się stało, ale ten człowiek mieszka w chacie niedaleko mojego domu. Zakradłem się tam i znalazłem to zdjęcie.
Potem wrócił i mnie zobaczył, a ja ledwo się stamtąd wydostałam. Teraz naprawdę się boję. Jej córka wzięła ją za rękę. Czym cię skrzywdził? Mów. Leokadia westchnęła i mówiła prawie płacząc, och, moja córko, ten człowiek chciał się ze mną umówić, ale ja nie miałam takiego zamiaru. Jak tylko mu odmówiłam, zaczął mnie śledzić. Nawet się ruszył, ale jakoś, najwyraźniej, się przeliczył. Okazuje się, że nawet cię znalazł. Nie zbliżaj się do niego, to niebezpieczny człowiek. Z tego co wiem, od dawna przebywa w szpitalu psychiatrycznym. Coś jest nie tak z jego nerwami. Tacy ludzie są zdolni do wszystkiego, tylko nie dostaną nic za skrzywdzenie nas. Mamo, jak to możliwe? Nie powinniśmy iść na policję? A jeśli on ci coś zrobi? Albo mnie. Przechodzę obok jego chaty prawie codziennie, kiedy idę do pracy, powiedziała ze strachem Katarzyna. Jej mama spojrzała na nią z przerażeniem i bólem, i nie idź tam, moja córko. To straszny człowiek. I nie waż się z nim rozmawiać sama, bo mogą być konsekwencje. Katarzyna przytuliła się do mamy i obiecała, że więcej nie zbliży się do chaty i nie będzie rozmawiać z nieznajomym. Leokadia zaproponowała córce, by została z nimi na noc, ale ta odmówiła. Dziewczynka nie mogła znieść ojczyma, który ją molestował, więc pożegnała się i pospieszyła do domu. Ku jej radości, przed wejściem nikt na nią nie czekał. Katarzyna bez przygód dotarła do swojego pokoju, zamknęła się i położyła do łóżka. Dziewczynka słuchała mamy i pilnie spacerowała po pustkowiu. Pewnego razu zobaczyła mężczyznę z szaletu, ale udała, że go nie poznaje. Katarzyna szybko zniknęła. Mężczyzna początkowo szedł za nią, ale potem najwyraźniej zmienił zdanie. Pewnego ranka znów pomyślała o nieznajomym z chaty. Odsunęła zasłony i oniemiała, chata spłonęła. Pozostała po niej tylko ciemna sterta popiołu. Zwęglone resztki gałązek były widoczne w pobliżu miejsca, w którym stało prowizoryczne mieszkanie. Pomimo przerażającej opowieści matki, Katarzyna miała nadzieję, że mężczyzna, który tam mieszkał, wyszedł z tego bez szwanku. W drodze do pracy zwyczajowo omijała to pustkowie. Dziewczyna wybrała numer matki, chcąc powiedzieć jej, co się stało. Leokadia zareagowała obojętnie na wieść o pożarze. Córeczko, dlaczego odrywasz mnie od ważnych spraw? Ta chata spłonęła i spłonęła, co mnie to obchodzi? A co cię to obchodzi? Bałaś się o siebie i o mnie. Mówiłeś, że ten człowiek jest niebezpieczny. A jeśli spłonął w szałasie podczas snu, zastanawiała się Katarzyna. Nawet gdyby zginął, jakie to ma znaczenie?
Złościła się mama. Martwię się jeszcze o mojego prześladowcę. Wciąż czuję się źle. Mogę do ciebie przyjechać? Porozmawiamy wieczorem. Zasugerowała córka. Na drugim końcu linii Leokadia zaczęła krzyczeć, mówiłam ci, żebyś nie przychodziła, kiedy Wacław jest w domu. Czego chcesz? On już mówi, że robisz do niego oczy. Nigdy czegoś takiego. Katarzyna była oburzona. To twój mąż zawsze mnie podrywa. Próbujesz tylko doprowadzić do kłótni między mną a Wacławem, ale to się nie uda, wiesz o tym. Powiedziała matka i odłożyła słuchawkę. Dziewczyna wybrała jej numer jeszcze kilka razy, ale nie odbierała. Wieczorem Katarzyna wybrała się na nieużytki. Chciała sprawdzić, czy nie ma tam jakichś rzeczy lub innych zdjęć tajemniczej złośnicy jej matki. W miejscu dawnej chaty unosił się silny zapach spalenizny. Dziewczyna wzięła nadpaloną gałąź i zaczęła przeczesywać nią popiół. Znalazła tylko resztki rzeczy mężczyzny i zaczęła je porządkować. Wtedy poczuła, że ktoś kładzie jej rękę na ramieniu. Katarzyna zadrżała z zaskoczenia, ale znalazła w sobie siłę, by się odwrócić. Mój Boże, to ty? Ale mnie wystraszyłaś. Dziewczyna odetchnęła z ulgą, gdy zobaczyła swoją sąsiadkę, panią Barbarę. Emerytka uśmiechnęła się i rozglądając się dookoła, zapytała, dlaczego kręcisz się tu wieczorem? Pustkowie jest niebezpieczne, chociaż ten więzień stąd uciekł. Pani Barbaro, jaki więzień, zakłopotała się Katarzyna. Ten, który zbudował szałas. Podobno uciekł z kolonii karnej, więc zamieszkał tu tymczasowo. Jakby kogoś zmasakrował, więc go wsadzili. Ale co naprawdę zrobił, nie wiem, to tylko plotki. Powiedziała stara kobieta. A ty nie wiesz, co tu się stało? Zapytała dziewczyna. Nie widziałam tego na oczy. Ja i Drużk, wskazała na swojego psa, wyszliśmy wieczorem na spacer, a chata była prawie spalona. Podbiegliśmy bliżej, a tam nic nie było. Ktoś musiał ją podpalić. Może to był sam skazaniec, kto wie? Po co miałby podpalać chatę? Katarzyna wzruszyła ramionami. Przecież to było jego mieszkanie, nawet jeśli prowizoryczne. Nie mamy pewności. Może któryś z wrogów go zauważył i uciekł.
Nie martw się o straszydło, teraz raczej się tu nie pojawi. Przynajmniej odetchniemy z ulgą. Strasznie było iść na spacer. Nie bój się, teraz na pewno wszystko będzie dobrze, zachęciła ją Katarzyna i spokojnym krokiem udała się w stronę domu. Kilka dni minęło spokojnie. Mama już nie dzwoniła do Katarzyny, córka też wolała z nią nie rozmawiać i przestała ją odwiedzać. Praca pochłaniała cały jej czas. Dziewczyna zaczęła celowo brać dodatkowe zmiany, próbując odciągnąć się od myśli o tajemniczym mężczyźnie z chaty. Pewnego wieczoru, gdy Katarzyna wracała po pracy do domu, czyjaś ręka dotknęła jej torby z zakupami. Dziewczyna gwałtownie szarpnęła torbę do siebie i spojrzała groźnie na nieznajomego. To był ten sam mężczyzna, który mieszkał w chuście. Katarzyna krzyknęła głośno i rzuciła się do ucieczki. Torba rozerwała się, wysypały się z niej warzywa i płatki śniadaniowe. Nawet nie obejrzała się za siebie. Ale nie mogła biec daleko, nieznajomy dogonił ją przy wejściu. Dziewczyna krzyknęła z przerażenia i zaczęła wzywać pomocy. W tym czasie mężczyzna włożył jej w ręce warzywa. Upuściłaś to, kiedy do ciebie podszedłem, powiedział aksamitnym głosem. Przepraszam, nie chciałem cię przestraszyć. Katarzyna nie od razu była w stanie rozluźnić dłonie ze strachu. Odpowiedziała cicho, starając się, by jej głos brzmiał pewnie, a ja się nie bałam. Myślisz, że tak łatwo mnie zastraszyć? Mylisz się. Dziewczyna wbiegła do przedpokoju i szybko zatrzasnęła za sobą drzwi. Z zewnątrz dobiegł głos nieznajomego, słuchaj, nie życzę ci niczego złego. Dlaczego się mnie boisz? Proszę, otwórz drzwi, wszystko ci wyjaśnię. Muszę z tobą porozmawiać. Nie będę. I nie waż się do mnie zbliżać. Zadzwonię na policję. Zagroziła Katarzyna i pognała do swojego pokoju. Dziewczyna długo siedziała w ciemności, bojąc się zapalić światło. Zdała sobie sprawę, że to głupie, bo prześladowca znał jej miejsce pobytu. Kiedy rozległo się pukanie do drzwi, Katarzyna zadrżała. Wynoś się stąd. Nie wpuszczę cię! Krzyknęła. To ja, Barbara. Usłyszała kobiecy głos. Kim ty właściwie jesteś? Dziewczyna natychmiast podbiegła i otworzyła drzwi. Przepraszam, myślałam, że to ten mężczyzna z chaty. Przyszłam ci powiedzieć, że widziałam go przed naszym domem. Tylko że on już sobie poszedł, nie masz się czego bać, próbowała uspokoić sąsiadkę.
Ale on wróci. Może powinnam stąd uciec. Katarzyna miotała się po pokoju. Jeszcze nie mogę. Zapłaciłam za pokój do końca miesiąca, ale pensja jeszcze nie przyszła. Niestety, nie mogę ci pomóc z pieniędzmi. Ledwo starcza mi na jedzenie i media. Ale nie rozumiem, dlaczego musisz od niego uciekać? Zapytała z oburzeniem pani Barbara. Niech ten były więzień sam od ciebie ucieka. Miał mi coś do powiedzenia. A ja się go tak boję. Mama mówiła, że ją gonił. Podzieliła się Katarzyna. Nie martw się, moja grzeczna dziewczynko. Przytuliła ją sąsiadka. Nie pozwolę mu cię skrzywdzić. Jak będzie myślał o złych rzeczach, to się na mnie wyżyje. Dziewczynka zdawała sobie sprawę, że baba Barbara raczej nie pomoże jej w razie ataku. Ale Katarzyna cieszyła się, że spotkała kogoś, kto naprawdę się o nią martwi i chce pomóc. Jej własna matka zdawała się zapomnieć o istnieniu córki. Kolejny dzień minął spokojnie. Jednak wracając do domu, Katarzyna znów zaczęła się denerwować. I jak się okazało, nie na próżno, jej wczorajszy prześladowca czekał na nią przy wejściu. Wyglądał gorzej niż zwykle, nieogolony, pomięte ubranie. Mężczyzna wpatrywał się w nią zamyślony, jakby bał się podejść. Czego chcesz? Zapytała głośno Katarzyna. Dlaczego mnie śledzisz? Cześć, wydajesz się dziś spokojna. Możemy porozmawiać? Odpowiedział mężczyzna pytaniem za pytanie. Jeśli do mnie nie podejdziesz, rozmowa jest możliwa. Ostrzegła dziewczyna. Po prostu zostań tam, gdzie jesteś. Nieznajomy podniósł ręce do góry i uśmiechnął się, widzisz, jestem nieuzbrojony. I nie miałem zamiaru zrobić ci nic złego. Twoja matka musiała ci powiedzieć o mnie coś strasznego, prawda? Wzmianka o matce rozzłościła Katarzynę, nie masz prawa o niej mówić. Po tym wszystkim, co jej zrobiłaś. A co ja zrobiłem twojej mamie? Mężczyzna uśmiechnął się. Według jej opowieści jestem źródłem wszechobecnego zła, prawda? Nie rozumiem, co w tym śmiesznego. Prześladowałeś moją mamę, zaczęła dziewczyna. Właściwie to mieszkałyśmy razem. Byliśmy nawet małżeństwem, poinformował nieznajomy. Pan jest pierwszym mężem mamy? Zastanawiała się Katarzyna. Więc jesteś. Tak, jestem twoim ojcem. Przytaknął. Mam na imię Andrzej. Dziewczyna poczuła, że jej nogi stają się jak z waty i prawie upadła na ziemię.
Ale silne ramiona ojca podniosły ją w odpowiednim momencie. Katarzyna nie od razu oprzytomniała. Kiedy otworzyła oczy, zobaczyła przed sobą tatę i sąsiadkę Barbarę. Oboje patrzyli na nią z niepokojem. Dzięki Bogu obudziłam się! Wykrzyknął emeryt. Tak się o ciebie bałem, mój dobry kolego. Tak, a ona nawet rzuciła się na mnie z pięściami, zaśmiał się ojciec Katarzyny. Ojciec Katarzyny roześmiał się. Ale potem jej wytłumaczyłem. Naprawdę jesteś moim ojcem? Zapytała cicho dziewczynka. To prawda. Nie z własnej woli tak długo mnie nie było, Katarzyno. Odpowiedział ze smutkiem Andrzej. On mi wszystko powiedział. Chlapnęła dłońmi sąsiadka. Taka smutna historia. Zostawię cię samą, koniecznie go wysłuchaj. Kiedy pani Barbara wyszła, Katarzyna spojrzała na ojca i zapytała, a gdzie ty znikałeś przez ten cały czas? Byliśmy z mamą szczęśliwi. Przynajmniej tak mi się wydawało. Z Leokadią poznaliśmy się na imprezie. Od razu się zakochałem i postanowiłem się z nią ożenić. Tata zaczął swoją opowieść. Bardzo się bałem, że ją stracę. Moi rodzice zmarli wcześnie, a ja zostałem z dwoma mieszkaniami. Jedno po babci, drugie to, które kupili ojciec i matka. Okazało się, że to dzięki nim Leokadia zwróciła na mnie uwagę. A ja, naiwny, myślałem, że mnie kocha. Co się stało? Zapytała ostrożnie Katarzyna. Byłaś wtedy mała, nie pamiętasz. Mama uwielbiała wycieczki. Pewnego dnia, gdy Leokadia wracała z kolejnej imprezy, potrąciła mężczyznę. Poszkodowany zmarł w drodze do szpitala. A twoja mama zadzwoniła do mnie. Widzisz, nie mogłem postąpić inaczej. Tacie zadrżał głos. Córka lekko dotknęła jego ramienia i dokończyła za niego, a ty wziąłeś winę na siebie. Ojciec skinął głową i dodał, nie chciałem zostawiać cię bez matki. Byłaś taka mała i bezbronna. Teraz jesteś już całkiem dorosłą dziewczynką. Ale nigdy nie sądziłem, że mama tak cię potraktuje. Dobra, jestem mężem, którego nie kochała. Ale jesteś bratnią krwią. Mój ojczym zawsze źle mnie traktował. A mama myślała tylko o nim. Tak już jest, to jej wybór. Ale nie spodziewałam się, że będzie dla ciebie taka podła. Mama mówiła, że mój tata zginął tragicznie dawno temu. Katarzyna rozpłakała się. Tak się cieszę, że mnie znalazłaś. Nie rozumiem tylko, dlaczego nie zrobiłeś tego zaraz po więzieniu.
Tata wziął głęboki oddech i otarł łzy z twarzy córki. Kochanie, jak bardzo chciałem cię odnaleźć. Kiedy zostałem wypuszczony, natychmiast do ciebie pobiegłem. Ale okazało się, że twoja matka oszukańczo przepisała moje mieszkanie na siebie i zostawiła mnie z niczym. A rozwiodła się ze mną jeszcze wcześniej. Sprzedała nieruchomość, a potem wyjechała z tobą i jej kochankiem do innego miasta. Ale ja ją znalazłem. Dlaczego tego nie zrobiłeś? Nie pamiętam, żebyś do nas przyjeżdżał. Zastanawiała się Katarzyna. Wiesz, moja droga. Widziałem cię z daleka, ale byłem zbyt nieśmiały, by podejść do ciebie od razu. Wieczorem przyszedłem do ciebie, ale Leokadia nie chciała mnie wpuścić, grożąc mi odwetem. Potem czekałem na nią po południu, ale nie wyszła. Następnego wieczoru postanowiłem pójść jeszcze raz, ale po drodze ktoś mnie zaatakował. Poważny uraz głowy, utrata pamięci, długa rekonwalescencja. Teraz mam przeczucie, że to nie byłem ja. Najważniejsze, że przeżyłem, wspomina ojciec. Jego córka wzięła go za rękę i szepnęła, patrząc na niego oczami pełnymi łez, jak wiele przeszedłeś, tatusiu. Tak, kochanie. Uśmiechnął się smutno. Ale niczego nie żałuję. W końcu mam ciebie, bo cię znalazłem. Katarzyna i jej ojciec godzinę później zbliżali się już do domu, w którym mieszkała Leokadia. Córka chciała, aby matka przeprosiła byłego męża za całe zło, które wyrządziła. Nie możemy zatrzymać mamy? Niech mieszka z tym Wacławem, co nas to obchodzi? Powątpiewał tata. Nie, niech przeprosi. Katarzyna twardo obstawała przy swoim. Swoją drogą, dlaczego nie przyszłaś do mnie od razu, tylko zamieszkałaś w chacie? Ojciec uśmiechnął się szeroko, wiesz, moja droga, znowu byłem nieśmiały. W końcu nie wyglądam najlepiej. Kto potrzebuje takiego ojca? Tata potrząsnął głową, nie, tym razem nie poszedłem do twojej mamy, to było niebezpieczne. Ale zdałem sobie sprawę, że powiedziałaś jej o zdjęciu, które zauważyłaś w mojej torbie. Dlaczego zatrzymałem to zdjęcie? Głupia nostalgia za dawnymi czasami. Nie bez powodu podpalili moją chatę, kiedy spałem. Wiedziałam, że to nowy mąż mamy. Ale nie sądzili, że przeżyję. Może jednak chcieli mnie tylko nastraszyć. Przepraszam, tato, nie wiedziałam o ich planach, ale próbowałabym ich powstrzymać, zapewniła ją Katarzyna. Dobrze, że się wtedy obudziłaś. Inaczej bym sobie tego nie wybaczyła. Moja droga, nigdy bym nie pomyślał, że jesteś w zmowie z tymi bandytami. Ojciec uśmiechnął się.
Nie martw się, przecież wszystko jest w porządku. Przed domem czekała na nich niespodzianka. W drzwiach siedziała zapłakana Leokadia z torbami. Gdy zobaczyła Katarzynę i Andrzeja, poderwała się na równe nogi. Jesteście tu ze mną, nie wierzę własnym oczom. Moi kochani, moi u. Kobieta próbowała przytulić swojego byłego męża i córkę, ale oni natychmiast się odsunęli. To tyle, jeśli chodzi o dobry wieczór. Dlaczego jesteś tu ze swoimi rzeczami? Zapytała niezrozumiałe Katarzyna. O co chodzi, co się stało? Mama usiadła na ławce i szlochała niepocieszona, miałaś rację co do mojego męża, córeczko. Wacław to prawdziwy drań. Wyrzucił mnie ze swojego domu. Mamo, co ty mówisz? To twoje mieszkanie, jak Wacław mógł cię nagle wyrzucić? Katarzyna wpatrywała się w nią zdumiona. Zrobiłam mu akt darowizny. I ten drugi też przepisałam. Sama. Leokadia uderzyła się w piersi. Bałam się, że zabierzesz nam mieszkania. Nigdy nie wtrącałabym się w twoje sprawy. Dobrze o mnie myślałeś. Ale nie dziwię się, zważywszy na to, co zrobiłeś mojemu ojcu. Andrzej. Kobieta nagle padła na kolana przed byłym mężem. Wybacz mi, błagam cię. Ja naprawdę nigdy cię nie kochałam. I bardzo przepraszam za to, co ci zrobiłam. Czy nie możemy zacząć wszystkiego od nowa? Ojciec Katarzyny uśmiechnął się gorzko. Nie, Leokadio, zdrady i podłości nie wybaczę. Po prostu żyj i nie dotykaj mnie. Wiem, że to twój Wacław mnie wtedy zaatakował. I podpalił namiot. Nawet nie zaprzeczaj, nie uwierzę. Leokadia wzruszyła ramionami i spokojnie odpowiedziała, tak, to był on i zrobił wszystko na mój rozkaz. Ale ja chroniłam swoją rodzinę. Czy Katarzyna potrzebowała, żeby jej ojciec wyszedł z więzienia? Jej córka podeszła do niej, pochyliła się i zadała jej pytanie, czy rozmawiałaś ze mną o tym, pytałaś mnie o zdanie. Zdradziłaś tatę nieraz, wrobiłaś go. Nie masz sumienia. Katarzyna i jej ojciec powoli oddalili się od domu Leokadii. Kobieta pozostała na kolanach, wpatrując się w nich ze zdumieniem. Czekaj, wracaj, przeprosiłam, krzyczała, ale jej córka i były mąż nawet się nie odwrócili. Andrzej dostał pracę w supermarkecie, w którym pracowała Katarzyna. Rok później mogli kupić pokój, nie musieli już wynajmować. Teraz ojciec i córka oszczędzają na mieszkanie. Są szczęśliwi i każdego dnia poznają się coraz lepiej. Dziewczynka nie kontaktowała się z matką.
Katarzyna dowiedziała się od znajomych, że Leokadia, niedługo po rozstaniu z Wacławem, wyszła ponownie za mąż, ale teraz za dużo starszego od niej, zamożnego mężczyznę.